Siemanko widzowie, dzisiaj gramy zwalczenie z kaczką razem z Dominem.
<laughs> Elo.
Elo. Czego to na mnie skacze?
Może to Wicka?
Nie wiem. Ale subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was żadne filmy, ale mnie wybiło.
<laughs>
Ło! A tymczasem tutaj jest walka z kaczką.
O, mogę obrócić kołem.
Ale poleciało! Napiszcie w komentarzu, czy lubicie kaczki. Bo ja tak.
To jest gęś.
<laughs> Gęś, dobra. Dobra, napiszcie, czy lubicie gęś. Ej, Dominik, a ja dzisiaj kupiłem sobie nowego wojanka.
A, tak wcześnie?
No, ja byłem jeszcze u tego, jakby, u tego, jak on się nazywa?
Borys?
Nie, nie u... Weź! U ortodonty. O, patrz, dwóch.
O,
Dobra, dawaj, final. Finał walk.
Kaczka wygra.
Kaczka wysadziła. Kaczka wygrywa.
Cały pojedynek.
Bonifacy jak zawsze wygrał.
Klasyczna.
No, klasycz. Hunt? Dane. Uwaga, kogo wybierze?
Nie mnie. O kurde. Aha.
Dawaj, kaczko!
Łatwo.
Kaczka wygrała.
<laughs>
Ja chcę być kaczką. Nie wybieraj. <laughs> Uwaga, zostawcie suba, jeśli Dominik wygra. No i wygrał. <laughs> Uwaga.
Nie bierze. Kurde.
No czego? Co to było?
Minecraftowe krzesło wybrał. To jest krzesło z Minecrafta.
Te... No właśnie widzę.
Tego od ciebie muszą zaczynać.
Bo jestem pro.
Ja chcę, żeby ode mnie... Czego ten gościu chciał mnie walnąć tą Co tam było? Dobra, dawaj. Ej, i tak się nagle okazuje, że nikt mnie nie wygrał i wszyscy umarli, a ja wygrałem. Nic nie robiąc. No mnie w ogóle nikt nie wybiera. Ole pała!
Ja już chyba kilka razy wygrałem.
Jak grani.
Granny Bear, Granny Bear, Granny Bear.
Ale
Wybierzcie mnie.
Ale skoczek.
Ona ciebie wybierze. Kurde.
Mnie nigdy nie wybierze nic.
<laughs> Zobaczymy. Jestem niepokonany.
Nie, czego ja ciebie wybrałem? Dlaczego ja nie ciebie? Ile jest od... Zbankrutowałem. Ty takie, co?
55 monet wygrałem.
Kurde, co ja włączyłem? Klej coś. Ja na czwartym miejscu jestem. Klasik. Loszy. Klas. Oh no. Są wakacje, więc ja nie chcę iść do klasy. Dobra, dawaj mi teraz gifta.
A jakiś czas przecież nagrywaliśmy z tego odcinek, że wróciliśmy do szkoły.
No tak, właśnie nagrywaliśmy. Kiedy on wszedł? Chyba przedwczoraj, nie pamiętam. Ciebie!
<laughs> Wygrana.
Ok, brachu. Oni ciebie wybierają, żeby ciebie tylko wyeliminować.
Bo jestem dobry.
Wyeliminować.
<laughs> Czemu go wziąłeś, a nie mnie?
Bo...
Bo jestem za mocny.
Ja tylko do niego podeszłem.
Kurde.
Nie! Czego muszę zawsze być kaczką? Nie! Ty przegrasz. A! A! A!
Ale kaczka zawsze wygrywa.
Dominik został wyeliminowany.
Kaczka zawsze wygrywa.
Dominik did rip. Dominik rip. No czego ja? Czego to jest? Czego to wszyscy są tacy sami, tylko jeden czerwonoskóry? I'm Herobrine. Czerwonoskórego wyeliminowałem. No czego ja? O nie, ma Stitcha, muszę ją wyeliminować. Na koszulce miała Stitcha.
Zabij.
Nie!
Nie!
Nienawidzę Stitcha. Wiem, że i tak gorsze jest już Labubu, ale... Kaczki zawsze wygrywają. Kto stworzył kaczki na świecie?
Ile masz zwycięstw? Ile masz zwycięstw tu pokazuję przy tej tablicy?
0. A ty?
1. Yep.
Aha. Ja mam drugie miejsce.
No znów ten sam typ wygrał.
Bo on jest czerwonoskóry. W sensie ja czerwonoskórego wyeliminowałem.
Ten typ, na którym skacze.
Nej, ludzie jak... Kurde, nie zdążyłem. Ona mnie chce wybrać. No wiedziałem! Jak wygram, to musicie zasubskrybować.
Czemu?
Z dzwonem.
A jak przegrasz, to dać lajka.
No i wygrałem, więc sub się należy. Subiczek.
Co to jest? Co on napisał? Dead are Fatis. O nie, Stitch idzie. Po mnie pewnie. Nie. Łatwy złamał, okej.
Minecraftowe krzesło. Stitch, ty! Ten Stitch jest połączeniem... Ta, ono ma minecraftowy miecz, krzesło i jeszcze... Ale ma na koszulce Stitcha. Jak to ma się niby łączyć?
Nie wiem.
<laughs> O, znów.
Czego ona? Nie. Mnie wybierze.
Dawaj.
Nie wybierze. No.
Jakiegoś z małym poziomem chcę. Wiedział, nie.
To jest zerowy. Nie, to jest ósmy. We did it. O! Bumble walczy. Aha, dobra, łatwo poszło.
O kurde.
Fadili.
Nie.
15 coinów plusem.
Łe.
Hose, do, go, go, go. Level 6, no to nie. Level 8, o, level 1. Z levelem pierwszym. Sit down. Czego znów ja? Chcę się dostać do finału. Jest! Dostałem się do finału.
4 kontra. 5 kontra 6. O, 6 wygra, mi się wydaje.
I wygrałem. Ale S! O, Szymsa mogę zaprosić.
Ja powinienem wygrać. On nie jest na ten odcinek proszony. I tak nie dołączy.
No. Chyba że jakimś cudem dołączy.
Za szybkie odcinki.
Classic. Game Mode Classic? Czego tam pisał Game Mode Classic? Cześć. Nie. Ja mu napiszę elo. O. Elo. Level 7.
Myślałem, że mnie.
7. A ja mam 6. Tamta wyszła.
O, to jestem pro. Czemu nikt ciebie nie wybiera?
Nie wiem. Bo chyba wygrałem. Chodź, Ar, ja, Yasin, ziomuś. Kodoret. Kodorte. Kodordet. Dwa takie same miecze. Kura wygrała. <clears throat> No, ale kura dałam, bo... Oby mnie, daj mnie. Nie. Jezu, jak... Ja. Nareszcie jakaś walka. Obym w niej nie przegrał. A ten cały czas mnie wkurza, no to tego wybiorę. Mogłem dziewczynę jakąś wyeliminować. Dobra, to on.
Czemu nie wybrałeś łysej?
<laughs> Nie wiem, już będzie łysa. Nie! Teraz ja jestem drugi.
Brawo!
Czego jestem na trzecim? Przecież wyeliminowałem tamtego.
E tam, nieprawda.
Czopa. Szopa.
Hello.
A, to jest piątka, to jest...
O Boże, ale ostatnia runda. No czego mnie bijesz?
<laughs>
A tamten... <laughs> Widzowie, czy wy to widzieliście, jak on odleciał? Ha. Nie wiem.
Mnie.
Dobra. Chodź tu. Fu. Ez. No czego znowu?
Mnie.
Coś ty powiedział?
Mnie. Jej.
Chodź tu. O. A. A. Nie! Dlaczego to tak wolno leci?
Jej. 10 sekund było tylko na to, więc musiałem iść po ciebie. Czemu nie? Mam już przegraną. O! Już każdy mnie będzie wybierać.
Domsa wybierz.
Albo omijać.
Nie. Oby Doms przegrał.
Wygram.
Dominik Dead. Dominik Dead. O, B, E, O, B. Ona chyba to kupiła za Robuxy, ta, co ma zestaw Minecraftowy.
Tak.
Jest taki zestaw, mi się cały czas pokazuje.
Też. 200 robuxów.
O kurczę, stać by mnie było, gdybym nie wydał na jedno RPG w jednej niepotrzebnej grze. Czego jedno krzesło jest puste? A no ta, dobra.
Ale i tak przetrwałem dłużej niż ty.
A ja wtedy wygrałem, a ty nie.
Nie tam. A ja poza odcinkiem wygrałem.
Ta. A.
I to na drugim miejscu jest.
Ja nie chcę tego. Nie, dobra, widzowie, kończymy, to już. <laughs> Już nie chce mi się w to grać. Dobra. Widzowie, i się żegnamy. Widzowie, do widzenia, miłych wakacji.
Pa, pa.
Pa!